Polska Ekstraklasa składa się z 18 drużyn. Pierwsza i druga liga również. W trzeciej lidze 72 drużyny, a od czwartej ligi do kategorii okręgowych gra nawet kilka tysięcy klubów. Łącznie w Polsce mamy ponad 7 tysięcy klubów piłkarskich. Dzisiaj w Piłce na Okrągło przedstawię Wam 7 poziomów drużyn, jakie mamy w naszym kraju. Poziom pierwszy. Kluby z niższych lig. Większość z nas w swojej okolicy ma taką lokalną drużynę. Zespół, który gra w okręgówce, czwartej lub może trzeciej lidze, ale nie jest rozpoznawalny poza daną okolicą. W Polsce istnieje aż 10 kategorii ligowych. Począwszy od ekstraklasy przez pierwszą, drugą, trzecią i czwartą ligę, aż po poziom okręgowy. Taki, gdzie rozgrywki nie odbywają się w całej Polsce, tylko na przykład w jednym województwie albo nawet konkretnych miastach. Okręgów, tak jak województw, jest w Polsce 16. Na tym najniższym oficjalnym poziomie okręgi dzielą się na grupy. Tak oto na przykład w klasie B mamy 18 grup w województwie małopolskim czy 14 grup w województwie mazowieckim. Praktycznie we wszystkich przypadkach drużyny, które grają na tym poziomie, są znane tylko lokalnej społeczności, ale istnieje też kilka przypadków klubów, które są trochę bardziej znane z uwagi choćby na to, że powiązane są z nimi pewne sławne osoby. Dla przykładu Mazur Radzymin, czyli drużyna, z którą powiązany jest raper Quebonafide i do której niedawno trafił również były piłkarz Grzegorz Krychowiak, rozgrywa swoje mecze w A-klasie i naturalnie z uwagi na powiązania z takimi wielkimi osobistościami jest dużo bardziej popularna. Innym znanym klubem z niższej ligi, a konkretnie czwartej, jest KTS Weszło. To zespół, którego założycielem i prezesem był Krzysztof Stanowski. Co ciekawe, duży wpływ na ten klub mają kibice. Podczas emisji fani drużyny zakupili akcje o wartości ponad 4,5 miliona złotych i to właśnie ci, którzy zainwestowali w klub, mają wpływ choćby na transfery. W każdym razie aż do trzeciej ligi praktycznie wszystkie kluby będą dla przeciętnego kibica w Polsce anonimowe. Poziom drugi. Znane kluby z niższych lig. Sytuacja może się jednak zmienić, kiedy mówimy o znanych drużynach, które występują na niższym poziomie. Te kluby jako kibice możecie już kojarzyć. Prawdopodobnie wciąż większość nie będzie w stanie podać nawet jednego zawodnika, który obecnie tam gra, ale te nazwy mogły gdzieś obić się wam o uszy. Przykłady takich drużyn to choćby Resovia Rzeszów czy Podbeskidzie Bielsko-Biała. Obie drużyny rozgrywają swoje mecze na poziomie drugiej ligi. Te kluby nigdy nie były wielkie na skalę kraju, ale w konkretnym regionie były lub nawet nadal są czołowe. Wiele zespołów obecnie grających w Ekstraklasie też przechodziło przez ten etap. Z uwagi na pewien kryzys sportowy te drużyny znalazły się w drugiej lub nawet trzeciej lidze, ale później wyszły na prosto. Poziom trzeci. Wielkie zapomniane kluby. Różnica między poziomem drugim a poziomem trzecim to głównie trofea. Zespoły takie jak Podbeskidzie Bielsko-Biała, choć grywały w Ekstraklasie, to nigdy nie były w niej czołowe. Mimo tego jest sporo klubów, które wygrywały mistrzostwo bądź Puchar Polski, a jednak dziś znajdują się w drugiej lub trzeciej lidze.
Idąc chronologicznie od samego początku Ligi Polskiej, warto spojrzeć na Pogoń Lwów. Ten zespół wygrał drugie, trzecie, czwarte i piąte Mistrzostwo Polski w historii. Wygrywać tytuł tyle razy z rzędu potrafiły tylko Ruch Chorzów oraz Górnik Zabrze. Mimo tego Pogoń z wiadomego względu nie występuje nawet w polskich rozgrywkach. To raczej tylko ciekawostka, bo odkąd klub został reaktywowany w 2009 roku, grał co najwyżej w ukraińskiej okręgówce. Mimo tego, jeżeli spojrzymy na mistrzów Polski z przeszłości, to takie kluby jak Garbarnia Kraków, Polonia Bytom czy Szombierki Bytom obecnie nie znaczą w naszym futbolu zupełnie nic. Te kluby mogą być uznane za wielkie, ponieważ w historii polskiej piłki już na zawsze będzie o nich wzmianka, ale co naturalne, są już raczej zapomniane. Inny ciekawy przypadek takiego klubu to Zagłębie Sosnowiec. Zespół z drugiej ligi, który na swoim koncie ma 4 Puchary Polski. W drugiej lidze gra też Warta Poznań i ogólnie na tych niższych poziomach można znaleźć trochę klubów, które w historii polskiej piłki mają pewną rolę. Poziom czwarty. Drugoligowcy. Tutaj robi się ciekawie, bo do jednego worka możemy wrzucić naprawdę różne drużyny. Począwszy od Puszczy Niepołomice, Pogoni Siedlce czy Odry Opole, których rola w historii polskiej piłki jest raczej marginalna, przez prawdziwe potęgi takie jak Ruch Chorzów, czyli 14-krotnego mistrza Polski, który od kilku ładnych lat jest poza ekstraklasą. Patrząc na drugoligowców, możemy też tam znaleźć drużynę, która w sezonie 23-24 była wicemistrzem Polski i realnie biła się o tytuł mistrza. Śląsk Wrocław, który oprócz tego zdobył też 2 mistrzostwa i 2 Puchary Polski, biorąc pod uwagę całą swoją historię, w kampanii 24-25 zanotował kompromitujący spadek i od tamtej pory walczy o to, aby wrócić do ekstraklasy. Oczywiście, żeby była jasność, hasło drugoligowcy tyczy się pierwszej ligi, ponieważ nasza najwyższa liga to ekstraklasa. Poziom piąty. Kluby z aspiracjami. Z uwagi na to, że polska piłka obecnie naprawdę się rozwija i jest w niej coraz więcej pieniędzy, inwestycji oraz ciekawych projektów, nie można przejść obojętnie obok wyjątkowych drużyn, które zmierzają do ekstraklasy. Koronnym przykładem takiego klubu jest Wisła Kraków, która w sposób rewelacyjny rozpoczęła rozgrywki 25-26. Wisła o powrót na najwyższy poziom walczy od 2023 roku. To właśnie wtedy zanotowała spadek, a w swoich pierwszych trzech sezonach w pierwszej lidze nie udało im się awansować. To, co jednak czyni Wisłę wyjątkową, to nie tylko jej niesamowita historia, czyli 13 mistrzostw oraz 5 pucharów Polski, ale również systematyczny rozwój klubu ze Stadionu Miejskiego imienia Henryka Reymana. Co prawda jeszcze do niedawna można było mówić różne rzeczy o klubie z Krakowa z uwagi na to, że cały czas nie ma go w Ekstraklasie, lecz wydaje się, że w tej kampanii zostanie postawiony taki prawdziwy stempel w kontekście odbudowy Wielkiej Wisły, czyli awans do Ekstraklasy. Kolejnym klubem, który pasuje do tej kategorii, choć bardzo różni się od Wisły, jest Wieczysta Kraków. Wieczysta, którą kilka lat temu kibice mogli kojarzyć tylko ze Sławomirem Peszko, niczym burza przechodzi drogę od okręgówki do najwyższego poziomu. W sezonie 2023-24 Wieczysta awansowała z trzeciej do drugiej ligi, a już w kolejnym sezonie wywalczyła awans do pierwszej ligi. Tam z pewnością poradziła sobie dobrze i wydaje się, że lada moment zobaczymy ich w Ekstraklasie. Wieczysta to również projekt, z tym że zupełnie inny niż Wisła Kraków. Ten klub w obecnej formie powstał stosunkowo niedawno. Mimo tego przewinęły się przez niego takie gwiazdy jak Jacek Góralski, Michał Pazdan czy nawet Thibaut Moulin, którego możecie pamiętać z Legii Warszawa z sezonu 16-17, kiedy to wojskowi grali w Lidze Mistrzów, a Moulin strzelił nawet bramkę z Realem Madryt. Do kategorii kluby z aspiracjami można też zaliczyć zespoły, które dopiero co awansowały do Ekstraklasy, ale również mają chrapkę na to, aby w przyszłości grać w europejskich pucharach i stanowić o sile polskiego futbolu. Możemy tak powiedzieć choćby o Motorze Lublin, który na najwyższym poziomie w Polsce jest dopiero od 2 lat, ale posiada bogatego właściciela oraz wielkie plany. Dość podobna sytuacja może być również z Radomiakiem. W lidze są oni od 5 lat, ale dokonali kilku imponujących transferów i również chcą powalczyć o wyższą kategorię. Poziom 6. Ligowcy. Ta kategoria, jak wiele innych, musi być trochę szeroka. Polska liga jest niezwykle nieprzewidywalna. Po 17 kolejkach lider ma 30 punktów, natomiast ostatnia drużyna 14, więc różnica wynosi tylko 16 bramek. Różnice pomiędzy poszczególnymi klubami w Ekstraklasie są naprawdę nieznaczne i możemy w naszej rodzimej lidze znaleźć jeszcze więcej ciekawostek, choćby taką, że królem strzelców jest obecnie zawodnik z ostatniego klubu w lidze, podczas gdy najlepszy strzelec lidera strzelił 2 bramki mniej. W każdym razie do kategorii ligowcy powinniśmy zaliczyć te drużyny, które nie grają w europejskich pucharach i nie były w czołówce ligi w ostatnich kilku latach, ale lepiej lub gorzej radzą sobie w Ekstraklasie. Te kluby są zupełnie różne, ale większość z nich łączy jedna rzecz, czyli to, że chcą walczyć o europejskie puchary. W polskiej Ekstraklasie praktycznie połowa tabeli ma ambicje, aby zakończyć sezon w miejscach, które dają możliwość gry w europejskich pucharach. Z uwagi na rozwój Ekstraklasy jest to bardzo atrakcyjne zarówno dla piłkarzy, sponsorów, jak i oczywiście władz klubu. Poziom 7. Pucharowicze. Ten poziom jest zarezerwowany dla najlepszych, ale mimo wszystko w Ekstraklasie nie ma czegoś takiego jak stałość. Czasy, w których mieliśmy jednego hegemona, którym była Legia, a później długo, długo nic i tylko wojskowi reprezentowali nas w Europie z lepszym bądź gorszym skutkiem, już dawno minęły.
Dzisiaj większość drużyn grających w lidze ma ambicje na to, aby skończyć w pierwszej piątce i później trafić do europejskich pucharów i bardzo trudno przewidzieć, kto ostatecznie będzie miał możliwość gry w Europie w przyszłym sezonie. Mimo wszystko, jeżeli spojrzymy sobie na górę tabeli Ekstraklasy z ostatnich lat, to możemy znaleźć pewne zespoły, które radzą sobie szczególnie dobrze. Jednym z tych klubów jest z pewnością Lech Poznań, czyli obecny mistrz Polski, który ma doświadczenie w lidze konferencji i w ostatnich kilku sezonach zawsze kończył w czołowej piątce. Do tego jest też Raków Częstochowa, który pod wodzą Papszuna osiągał świetne rezultaty, a na koniec dochodzi nam jeszcze Jagiellonia oraz jakby nie patrzeć Legia Warszawa, która mimo że obecnie znajduje się w sporym kryzysie, to w ostatnich latach naprawdę dobrze reprezentowała nas w Europie oraz mimo wszystko kończyła wysoko w krajowej tabeli. Ogólnie na zakończenie tego odcinka nie można nie wspomnieć, że polski football rozwija się naprawdę niesamowicie. W kraju jest wiele klubów z ogromnymi ambicjami, a jak doskonale wiemy, to właśnie to napędza rozwój ligi. Im więcej drużyn walczy o czołówkę, tym silniejsi realnie wszyscy się stajemy. W tym miejscu możecie dać znać, czy chcielibyście materiał o tym, jak polskie kluby radzą sobie w europejskich pucharach, albo po prostu film o rozwoju polskiej piłki klubowej w ostatnich kilku sezonach i o tym, jakie realnie mamy perspektywy. Dajcie też znać, na jakim poziomie znajduje się klub, któremu wy kibicujecie, albo kto waszym zdaniem będzie w czołówce Ekstraklasy w tej kampanii. Ja osobiście na mistrza typowałbym Jagiellonię, choć nie zdziwię się, jeśli będziemy mieli do czynienia z jakąś niespodzianką. Jeśli chcecie natomiast posłuchać więcej o polskiej piłce, kliknijcie w ten film i przekonajcie się, jakie były największe kontrowersje, skandale i tajemnice polskiego futbolu w całej jego historii. Do usłyszenia już niebawem w Piłce na okrągło.